Jesteśmy na targach sadownictwa, warzywnictwa w Kielcach. Drugi dzień, więc czas już na małe podsumowania. Rekordowa liczba wystawców, rekordowa liczba uczestników, wiele ciekawych rozmów odbytych. Widać, że klienci poszukują nowych rozwiązań, poszukują nowych produktów, produktów z gamy biostymulatorów, z gamy mikroorganizmów. My oczywiście jako firma Agrii również takie produkty w ofercie posiadamy. Chętnie dzielimy się naszą wiedzą również w uprawach ogrodniczych, w uprawach sadowniczych. Także dziękujemy wszystkim naszym klientom, którzy odwiedzili nasze stoisko. Zachęcamy też wszystkich, którzy byli zainteresowani naszą ofertą, do dalszego kontaktu i tutaj zachęcamy do kontaktowania się z naszymi przedstawicielami, z naszymi doradcami, których kontakty Państwo otrzymali, zdobyli. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania dotyczące naszej oferty, jak najbardziej jesteśmy otwarci na każdą dyskusję. Z tego miejsca też chciałbym zaprosić, jeżeli mówimy o dyskusji i rozmawianiu o naszych produktach, o naszych rozwiązaniach. Już niedługo ruszamy z kolejną edycją webinarów Żniwa Wiedzy. W tym roku dwa tematy. Myślę, że również sadownicy, warzywnicy ani na jednym, ani na drugim nie będą się nudzili. Pierwszy temat poświęcony fosforowi. Wiemy, że uprawy wieloletnie to uprawy, którym trudno jest dostarczać ten fosfor drogą doglebową. My mamy na to rozwiązanie, podzielimy się doświadczeniami. 1 lutego zapraszamy. Kolejne webinarium 8 lutego poświęcony produktom biologicznym. Serdecznie wszystkich zapraszamy.